W środku już trwają prace elektryczne. Lampy są zawieszone, przygotowane pod sterowanie, centralkę. Pojawiły się pomieszczenia. Siodlarnia, myjnia, druga siodlarnia. Po jednej stronie zamontowana już blacha jako pas podrynnowy, przygotowany do mocowania haków. Z drugiej strony przymocowane już haki do pasa podrynnowego i będziemy zakładali orynnowanie. I najbardziej żmudna praca, której nigdy nie widać. Obieranie obróbek blacharskich folii. Pozdrawiam, do zobaczenia.